Cześć ludziska, dzisiaj nagrywam spinnera. Witam was w kolejnym odcinku. To jest cały spinner. To jest oryginalny, kosztował za sto tyś, za sto dwadzieścia złotych. On potrafi robić, no wiecie co, takie coś. On jest metalowy. Patrzcie. Widzicie? Metalowy. Mogę wam go pokazać z bliska. Tu taki oryginal. Były tak, jeszcze takie z kolcami, tutaj takie, o, tu takie, tu no, były takie, tu, tu takie ostrza takie. No ale one kosztowały za tysiąc dwieście złotych, więc nie ma tyle, ale ten kosztował za tysiąc dwadzieścia. Więc mogę wam pokazać jedynie tą sztuczkę, bo mam tylko jedną wolną rękę. Dobrze. A teraz wam pokażę. A teraz wam pokażę, jak się robi to tak. To tak się kręci samo. Tak. A to właśnie, a te kółka takie, to są, one są takie oryginalne, bo tu to, co jest to czarne w środku, to jest metal nie taki zwykły. Widzicie, takie coś niebieskie, to jest odbicie światła. I jeżeli tu jest odbicie światła, to to jest plastik. To jest plastik. A to, to tu na środku to takie czerwone, to też jest plastik. Ale tu to szare, to to jest metal. I jeżeli będziecie chcieli takie kupić, to to jest w takim sklepie. No tu na Zarzewskiej w Biedronce, obok tego sklepu białego, co tam są takie drzwi i remontują tam. To by ostatni chłopak kupił taki niebieski, yy, biały znaczy się. Biały, no taki biały. Dobrze, muszę kończyć. Dajcie mi ileś tam łapek, jeżeli wam się podobało. To jest właśnie oryginal i dopiero coś taka gra. On kosztował za tysiąc dwieście. No to do, do zobaczenia do kolejnego odcinku. Do zobaczenia.